Jestem osobą, która cieszy się z sukcesów innych. Serio, cieszy mnie, że ktoś jest zadowolony ze swoich sukcesów i chce się ze mną tym podzielić. Ja bardzo też lubię dzielić się tym, co mnie cieszy lub co uważam za moje sukcesy. Niestety większość ludzi, kiedy zacieszona się czymś chwalę, raczej kręci gębą niż powie gratuluję. Pewnie jak dla większości takie sytuacje są dla mnie zniechęcające. Tak więc w tym momencie wolę to, co mnie cieszy, zapisać sobie po prostu w pamiętniku, dlatego że to, kiedy ktoś podchodzi tak bardzo sceptycznie lub wręcz negatywnie, jest bardzo deprymujące i niestety odechciewa się później tych rzeczy, które nas cieszą. Nadal zdarza mi się gadać, natomiast bardzo szybko tego żałuję. Niby staram się pracować nad tym, żeby nie wpływało na mnie to, co mówią inni, żeby nie obniżało to mojego nastroju czy nastawienia do danej sprawy. Ale to nie jest takie proste. Dlatego, mimo że chciałabym w jakiś sposób zmieniać świat, żeby z powrotem było bardziej pozytywnie, bardziej razem, to nie da się czasami. Dla ochrony siebie, swojej psychiki. Wolę jednak zatrzymywać rzeczy dla siebie. Najgorsze jednak w tym to jest to, że ja nie wiem w tym momencie, komu i ile można powiedzieć, żeby była wspólna harmonia, a nie deptanie. Nie wiem, jaka konkluzja wychodzi z tego odcinka. Chyba tylko tyle, że jeżeli czymś się cieszysz, to chyba musisz pilnować po prostu, z kim się tym dzielisz, bo ludzie w tym momencie raczej obniżają nasze nastroje, niż je podnoszą.